Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Jesteśmy dziś u królików. Będziemy wywalać obornik, bo się trochę nazbierało. Samczyk kupiony z rodowodem. Tak wygląda już samiczka, ostatni nowy nabytek. Dobra, musiałem sobie przestawić coś. No i tak, dobra. Idziemy tutaj. O, czekajcie. Jesteśmy tutaj od dwóch samic. Yy, ta ma przepuklinę, także pójdzie na mięso. No, nie wiem, jak to się stało, no ale ma samiec z mojej hodowli. Samica ze stycznia kupiona z rodowodem. Dobra, to ja się zabieram za wywalanie. Ten delikwent mnie ugryzł, bo mu ten yy, dezynfekowałem klatkę, a on mnie cyk i mnie użarł, ale to nic. Jak chciał, tak zrobił. Dobra. Nie wiem, czy mówiłem, ale dziś ze statywu se nagrywam, w sumie widać. No. Kolejna komora, już jedna wywalona z góry. E, dobra, lecimy. Sprzątam od góry, e, bo czasem zleci jakiś gnój na świeżą słomę, a tak to, tak to wszystko sprzątam, jak tutaj coś zleci, no jeszcze starą. Czekajcie, dobra, to ja tutaj posprzątam. Widzimy się potem. Tutaj tego samca wyjęłem, bo, bo on po prostu nie lubi sprzątania i lubi e, ten, przeszkadzać. No i tak sobie walamy. Z półtora tygodnia nie miałem sprzątania. Nie, nie wiem, czy mówiłem, ale już po prostu nie miałem, nie miałem czasu. Wczoraj miałem wywalać, ale padało. No. Z grubsza to tam jakoś nie wiadomo jak przez tego nie sprzątam.
No i dobra. Wywalone trochę jeszcze tam poprawię. Już w domu. E, klatka posprzątana. Wszędzie. Także jadę wywalić. Tu słomę sobie ładuję z tego, żeby tak nie rozwalać. I se wiozę. Znaczy no, noszę. Tutaj samiczka. Dobra. Idę wywieźć i widzimy się, jak już wywiozę, jak tutaj wrócę. A jeszcze jak jadę wywalić, to coś zajdę sobie na koniczynę perską. Jest tutaj zasiano, nie wiem, z tydzień temu. Tak wygląda. Nieźle posiana, także tu kury wydrapały. Tutaj wschodzi. O, ee, tutaj jak widzicie, co nie było przykryte, co kury wywaliły, to nie puściło nic. Ee, no. Nie puściło nic. Tutaj też wschodzi. Myślałem, że tu nic nie wzejdzie, bo tutaj kury dawały tak. Yy, wszystko to z glebogryzowałem, nawiozłem obornika, yy, ale kury wy, wy ten, wywaliły. No, ale widać wschodzi, tylko tutaj są takie dołki, bo grzebały. No. I tak. Dobra, ja idę, bo jeszcze mam trochę roboty dzisiaj. Trawy już bym mógł kosić, ale mokra. Ja wiem, codziennie ma teraz padać, także nie wiem, kiedy ja to skoszę, ale dobra. Tutaj wywalam wszystko, ten gnój. Tutaj są zrąbki, tutaj jest pole. Tam już jestem po wykopkach. No. Tak. Samica z pierwszego stycznia. Też sprzątamy. W sumie mogłaby trochę jeszcze, ale nie, bo tutaj jest taka już... A w sumie nie będę sprzątał. Tutaj zielonkę wywaliła. Ja jeszcze tutaj nie trzeba sprzątać. W następnym tygodniu sprzątnę. Tutaj też nie będę sprzątał, bo to samica na wykocie dwa dni jeszcze chyba. Niecałe. No, z tym dniem dwa dni. Jest już po południu. Chyba szesnasta może już będzie. No, także tylko mam. Tylko tutaj. Tam mam na czwartego. Tutaj u Wojtka też zgarnę. Co tam, Wojtek? O, tak się Wojtek prezentuje. Dobra, to ja wywalam. Dobra, no i koniec. Trochę tam pozgartałem. Tej słomy tutaj. Trzeba tylko wywieźć. No, to sobie samica odpoczywa, a tutaj za tydzień jakoś wywalę, żeby się okociła, aby tylko. Wojtek. Dobra, także ja wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, wężkiem. Na razie, trzymajcie się, cześć.